Witajcie, z tej strony DariuszIII. Dzisiaj Wam pokażę, jak wygląda, jak w ogóle zrobić logo do Metina, żeby było ok, wszystko wiecie. Najlepiej pobrać z folderu upload, wyczyścić i tutaj możemy cokolwiek naszego wrzucić. Na przykład ja wrzucę teraz takie jedno wielkie kółeczko. A tam niech będzie tak, dobra. Coś jest, prawda? To jest nasza ikonka. Jak to zapisać? A niech będzie w tym upload. No i co trzeba zrobić? Trzeba zapisać to przede wszystkim w formacie TGA. Niech to będzie jeden test. I mamy, widzicie, JPG, ale TGA. Jak tak zapiszemy, będzie wszystko ok. Wyskoczy takie coś. Wciskamy zapisz. Ok, a jak zrobić przezroczystą? To najpierw sobie to wyczyśćmy. Nie będziemy zmieniać nic rozmiarów, bo tutaj jest, widzicie, wszystko pięknie, ładnie pokazane. Jest szerokość 16, wysokość 12, czyli tak jak powinno być. Jak zrobić to, by sygnaturka, ta wiecie, ikonka gildii była przezroczysta? Prościzna. Warstwa, przezroczystość, dodaj kanał alfa, gumeczka i mamy przezroczystość. Tutaj możemy cokolwiek nam sobie wymyślimy, tylko że pamiętajcie, jak bierzecie coś do sygny, to znaczy do tego awatara, czy jak to się tam nazywa, ikonki gildii, tak? Nie bierzcie jakichś ogromnych obrazków, bierzcie jak najmniejsze obrazki, żeby było można to zeskalować do 16 na 12 pikseli, bo to jest naprawdę mało. Więc no, ja nie wiem, coś wymyślę tutaj zaraz. Też zrobię takie jakieś szlaczki dwukolorowe. O, z zielonym, o. Chociaż nie, żeby było widać trochę tej przezroczystości. O, to zrobimy coś takiego, tak? I zapisz jako dwójeczka test. I też TGA, pamiętajcie. Zapisz i ok, ja wracam za chwilę, włączę Metina. Już jest to wszystko tutaj do uploadu wrzucone, więc ja za chwilę wracam. Ok, wróciłem, jak widzicie, teraz zaprezentuję Wam, że naprawdę wgrały się loga. Trochę przybliżymy, żeby było widać bardziej, no, chociaż i tak jest malutkie. Wgrane loga.
Jeden test TGA. To jest to z tłem normalnym. Widzicie, jest. Jest. Tło przezroczyste, czyli zielono-czarne. Jest. Jest. Wszystko pięknie, ładnie. Tu możemy naprawdę dosłownie wszystko, co nam przyjdzie do głowy. I pamiętajcie, tutaj nie bierzcie dużych grafik, bo tak naprawdę to będzie problem potem dla Was. A jeszcze raz przypomnę, jak zrobić ten kanał alfa. O, przepraszam. Ach. Czyli bierzemy warstwę, przezroczystość, dodaj kanał alfa. Jeszcze raz, przezroczystość, dodaj kanał alfa. Wyczyścić możemy ładnie. Gumka nie ma 100% krycia. Czy można to zrobić w innych programach? Oczywiście, że można zrobić to w innych programach. W Paincie przezroczystości się nie da, ale na przykład w Photoshopie albo w... No nie, w Photoshop mi teraz akurat przychodzi tylko na myśl. Tak, z tych graficznych. Photoshop, GIMP. Te programy polecam, ale GIMP jest darmowy, dlatego też umieściłem link do pobrania. Jak ktoś by chciał sobie zrobić logo, a nie miał innego programu, to link macie w opisie. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia do następnych odcinków. Pa, pa.